Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Bartko11. Mam do was takie małe pytanko w sprawie Minecrafta. I chciałem wam jeszcze coś pokazać, nie? Oto voila. Jest to SDK Guns. O, czekajcie, o tu. Mod dodaje nam różne bronie palne do Minecrafta, nie tylko łuk. No, zabawy obsydianu, no. <sighs> Oto o, to jest ATV. Nie wiem, co znaczy ATV, ale TV wiem, co znaczy, dobra. Można na nim jechać sobie spokojnie, tylko nie trzeba do niego wsadzać żadne tego węgla albo coś, jak w Planet. O, ale patrzcie, nie wiem, może to Bóg, może nie, ale jak wjedzie się za mocno w jakiś tego kamień, to podskakujemy. Wylatujemy po prostu z niego. O, jak słyszeliście przed chwilą głos pająka, tak, bawiłem się trochę modem z pająkami i dało mi, jak spadam. Czy to glina? <laughs> Jak spadam to. No, to słyszycie właśnie ból. Właśnie pokażę wam wręcz. To klucz, który naprawia nam tego. Trzeba najpierw rozwalić troszeczkę ten wózek. O, już się jara. I można go naprawiać kluczykiem. No. Jak się on będzie już jarał, jaranie, no, będzie się po prostu pod nim jarało. Tak, to wybuchnie jak zwykłe TNT, tylko mniejsze. A teraz to wszystkie przedmioty z SDK Guns. Powiem wam, co to jest. Grinder to coś, że jak się na przykład wstrzela diglem w to, to to wypuszcza do góry. To jest bardzo przydatne, na przykład nie mogę wycelować do góry na przeciwnika, bo jest zasłonięty, a postawię bloczek, strzelę w ten bloczek, to pójdzie na górę. To jest coś, co spawnuje mi takie, można powiedzieć, takie guny. Można to oczywiście rozwalić. Zaspawnuje nam, my tu poczekamy, amunicję do większości broni. Szczątki po amunicjach. Sam to, co nie wiem, co to jest, ale to podobne do glowstone'a, to do shotguna, to do takich, na przykład do digla, to TNT, tylko bardziej mocniejsze. To jak to, tylko że strzela w każdą stronę te naboje. Nie wiem, co to jest i nie chcę sprawdzać. Spawnuje mi... O, już nam zaspawnowało. To właśnie spawnuje nam takie jakby machiny guny. I to strzela nam w różne typa.
Ja to zniszczę. Albo dobra, nie. Zaraz wam pokażę. Co respi to, jak zginiemy i postawimy to, to właśnie nas tam respi. To tak jak łóżko. <laughs> Tylko bez spania. To jest niewidzialny klocek. Nie używajcie go lepiej, bo to jest olej. Tak, to jak zbugowany klocek. To jest właśnie olej. To nie, to jest olej. To hak. On jest potrzebny do zrobienia czego? Zaraz wam powiem czego. To jest digl, bazuka, naboje do snajperki, granaty, pieniądze. Nie wiem, po co są pieniądze, ale są to. Laserowa bazuka, że można kierować rakietą. Powiem wam, co to jest. Jak jesteśmy na przykład blisko... O, deszcz pada. Jak jesteśmy blisko zagrożenia, to nam jest to na czerwono. O, jesteśmy blisko zagrożenia. Widzicie? Patrz. Blisko zagrożenia. O nie. Oddalimy się troszeczkę. O. Już wiemy, że tutaj jest SDK. Dobra. Z nich wypada właśnie te dwa naboje. To respi nam AK i naboje. Oczywiście najlepsze jest to, że naboje nie rozwalają liści, bo <clears throat> gdybym się tutaj bawił, to by już to całe znikło. <laughs> Cały świat by mi rozwaliło. Okulary, to jest noktowizor. Akurat mamy noc, więc niektórzy się mnie pytali, co to jest, do czego to służy, jak to włączyć. Zakładam to oczywiście na głowę i naciskamy N, literę N. I nam podświetla. Nie wiem, czy to coś daje, ale ja myślę, że to bardzo dużo daje. Nie trzeba się męczyć z pochodnią. Dobrze. Grappling hook. Trochę głupio się to rzuca, ale jak się rzuci to na klocek, który sięga krawędzi, o, to stworzy nam się taka linia. To jest właśnie ta linka, tylko ten klocek jest niewidzialny. To właśnie, to jest jak drabina. Można wejść po tym, rozwalić to za pierwszym zamachem i idziemy dalej. Oj, chciałem sobie spuścić, ale co to? Właśnie do tego haka potrzebujemy ten hak i tą linkę. To jest snajperka, to jest akwalungi. Dzięki temu nie tracimy tlenu pod wodą. Stun, czyli no, stun. Patrzcie.
To jest flashbang. Flashbang. Długo to trwa nawet, ale kit. To jest właśnie ta linka. Potrzebuję grappling hook i tą linkę, żeby stworzyć to. AK, MP5, shotgun, rakieta, olej. Olej wam powiem, do czego jest. Shell casing to właśnie szczątki po shotgun shell. Smoke. Jeśli ktoś ma słabego kompa, proszę tego nie używać. Mi się już trochę tnie. To tak jakby się coś jarało. Oj, oj, oj. O, mi się tnie. No, więc widzicie. Szybko to nas znika, ale jak się rzuci dwa. Dobrze. Właśnie to jest potrzebne do oleju. W prawym dolnym rogu widzicie 0. Gdy jest 1, to znaczy, że mamy jeszcze jedną taką szczątkę oleju. Jeszcze jedną taką. Czyli, że jak damy sobie o jeszcze takie coś, to już pisze 1. A koło tego 1 jest pasek naszych naboi. Ładuje nam. I S namalowaliśmy. Już mi znikło. Znikło. Bo deszcz pada. Dobra. To już wiecie, co jest. Wiecie. To jest sticky bomb. Ja tego nie będę używał, ale to jest jak zwyczajny granat, tylko że on się przylepia. Na przykład tylko cium. O, już się przylepił. Już nie idzie dalej. Bo z granatem jest tak, że jak się go rzuci, to leci, leci, leci i tego jest na ziemi, a on leci, jeszcze turla się. No dobrze. Tutaj mamy SG552, to od CT. Tu mamy miniguna, to wiecie, to wiecie. To jest właśnie Mołotow, tylko chyba nazywa się namiot, nie wiem czemu. Jak się go rzuci. Tutaj mam, nie wiem, co to jest. To też nie wiem, co to jest. Nie można tego położyć. O, tu jest Mołotow koktajl. To właśnie oto o. A jak tu rzucimy, to jest właśnie to podjarane. No. Więc lepiej tego używać. Tutaj mam... Nie, nie, nie. Tutaj mamy ten ATV. Tutaj M4. Tutaj laser. Nie wiem, jak znaleźć amunicję do tego. Ale myślę, że kiedyś znajdę. Postaram się na przykład. Tutaj mamy teleskop.
Jak naciskamy prawy, to właśnie nam przybliża taki. Jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, jeszcze i jeszcze. Niektórzy się też mnie pytają, jak zrobić celownik w snajperce. No oczywiście jak naciskamy prawy, to nam strzela, jak lewy to nic, jak kółko kręcimy albo coś, to nic. Oczywiście jak naciskamy Z, już nie ma naboi. Oil drop to nam dropi z gravelu i jetpack. Nie wiem, jak używać jetpacka. Aha, tak o! Można dwa razy w powietrzu skakać. Nie skończył nam się? A, oleju do tego trzeba. Widzę. Poczekajcie. Zrobię nam jetpacka. Oleju mnóstwo. No, przytrzymujemy w skoku spację i nam lata. Fajne. Wow. Ale dym. Fajny. Lecimy! No dobrze, teraz pytanko. Na śniadanko. Jak mam tego sdk guns, to czy nie dać na serwer, znaczy, czy nie zrobić serwer z sdk guns? No, chętnie bym pograł z kimś. Właśnie tak bym zrobił. Będą różne klasy, na przykład, no wiem, zrobię klasę snajper. Będzie miał digla, naboje do digla, jeden, dwa granaty i takie tam, haka. Nie wiem, będzie hardcore, będzie miał AK, digla i shotguna, ale nie będzie miał żadnej ochrony. A tego snajper będzie miał żelazną zbrojkę. No i różne tam. Hardcore będzie miał jeszcze chyba ATV, nie pamiętam. Znaczy, pamiętam, ale nie chcę mi się mówić. No dobrze, więc to było dla was pytanie. Jak będziecie się zgodzić, mówcie, piszcie w komentarzach albo dawajcie głosy na tak. A ja chętnie go zrobię.